Czy Ubisoft ostatecznie upada? Czy Tencent faktycznie przejmie największe marki firmy? Zapraszam do materiału. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, to mój kanał Okiem Deva. Jeżeli chcecie wspierać jego rozwój, zapraszam do lajków, subów, udostępnienia, dalej dołączenia do Patronite'a czy też Discorda. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Zgodnie z ostatnimi doniesieniami, już takimi zapowiedziami gdzieś tam pokątnymi, faktem ciągłej, bardzo złej sytuacji finansowej Ubisoftu, francuski gigant przemysłu gier wideo podejmuje pewne radykalne kroki. Ubisoft ogłosił utworzenie nowej spółki zależnej, w której chiński gigant technologiczny Tencent obejmie 25% udziału za kwotę 1,25 miliarda dolarów amerykańskich. Kupa pieniędzy swoją drogą. I jak widzicie, to jest no 1/4 firmy. Całkowita wycena nowej jednostki osiągnęła poziom tam ponad 4 miliardów dolarów. Tam nie wiem, dlaczego tam liczby się trochę nie zgadzają, no ale to już mniejsza o to. Spółka zależna otrzyma ogólnoświatową, wyłączną, nieodwołalną i bezterminową, ciekawie sobie to ujęli, licencję na wykorzystanie trzech flagowych marek Ubisoftu: Assassin's Creed, Far Cry, Tom Clancy's Rainbow Six. Czyli sobie wyobraźcie, że w ramach Ubisoftu tworzy się osobną podspółkę, która zajmuje się tylko i wyłącznie tymi trzema markami, do nich ma prawo i koniec. Czyli jakby mamy firmę w firmie, która zajmuje się tymi markami, które przynoszą pieniądze. I tylko w ten fragment inwestuje Tencent i już pomijając jego udział w tym jakby całościowym Ubisoftie, i z tego będzie miał zawsze 25% zysku. Tak więc to jest ciekawy układ. Transakcja obejmuje także przejęcie kontroli nad studiami deweloperskimi zlokalizowanymi w 6 miastach, czyli właśnie te 6 z kilkunastu, czy tam prawie 20 oddziałów Ubisoftu, te 6 właśnie będzie zajmowało się tylko i wyłącznie tymi markami. Tu mamy akurat Montreal, Quebec, Sherbrooke, Saguenay, Barcelonę i Sofię. Siedziba główna nowej spółki będzie ulokowana we Francji, gdzie początkowo pozostanie w 100% własności Ubisoftu. Kluczowym elementem umowy jest zapis mówiący o tym, że po upływie 2 lat Ubisoft może utracić pakiet większościowy, czyli ma w zasadzie bracia Guillemotowie prawdopodobnie, czy jakiś tam układ między Guillemotami a całą spółką Ubisoftu, to jest 75% i mogą to stracić na rzecz jakiegoś inwestora, prawdopodobnie Tencenta właśnie, zarówno w zakresie głosów, jak i udziału w kapitale nowej spółki, co stanowi istotny element ryzyka dla francuskiego giganta.
Więc jest po prostu opcja, że po 2 latach oni będą wyprzedawali powoli udziały właśnie w tej spółce na rzecz pozyskania nowych środków, chociażby właśnie od Tencenta. Tencent w ramach umowy otrzyma także prawa weta mniejszościowego oraz określone uprawnienia co do wyrażania zgody w zakresie decyzji zbywania kluczowych aktywów spółki zależnej, czyli no ma pewną tam kontrolę, bo wcześniej Ubisoft akurat sprzedał Tencentowi ileś tam akcji tego głównego Ubisoftu, natomiast tamten Tencent miał akcje bez prawa głosu. Tutaj już te prawa głosu ma. Dodatkowo wprowadzono 5-letni okres zamrożenia akcji posiadanych przez Tencent, co ma zapewnić stabilność właścicielską, czyli też Tencent tego nie może przez 5 lat odsprzedać po to, żeby nagle w momencie, kiedy Tencent zmieni zdanie, po prostu wyprzeda swoje własności komuś innemu. Tutaj ma po prostu to wszystko zamknięte po prostu na jakiś czas. Warto podkreślić, że transakcja następuje w okresie, gdy Ubisoft odnotował znaczący spadek wyników finansowych w trzecim kwartale z redukcją przychodów, czy tam dochodów w zasadzie, bo to tam rezerwacje netto dochody, o 50, prawie 52% w porównaniu do analogicznego okresu roku poprzedniego, więc naprawdę jest źle. No już pomijając mocno dołujący kurs właśnie spółki. Więc to wszystko po prostu jest po to, żeby pozyskać środki na zapewnienie sobie płynności finansowej na robienie kolejnych gier, jednocześnie jednak oddając część właśnie decyzyjności do Tencenta, na czym i tak im zależało i to był ten jeden z tych jakby scenariuszy, który był już długo rozważany. Kwestia teraz jeszcze jestem ciekaw, jak tutaj wygląda ta relacja pozostałego akcjonariatu tej spółki i tej kontroli, czy tam wszystko jest proporcjonalnie względem tych 75%, a składu oryginalnego Ubisoftu, czy właśnie na przykład Guillemotowie tam mają więcej do powiedzenia. Tego tam nie znalazłem, ale pewnie kolejne doniesienie na temat tego pojawią się wkrótce. Utworzenie nowej spółki zależnej według szefostwa Ubisoftu ma na celu przede wszystkim wzmocnienie pozycji finansowej firmy przez znaczące zmniejszenie skonsolidowanego zadłużenia netto grupy oraz przyspieszenie jej transformacji cyfrowej w ramach strategicznych działań, czyli całe marketingowe pitolenie, ale tak naprawdę tu chodzi o to, żeby z tej całej grupy, która no właśnie jest w plecy, wyciągnąć rzeczy, które są dobre do osobnej jednostki, żeby ona mogła sobie funkcjonować niezależnie od firmy matki. Na takiej zasadzie, że ona powoli może się oddzielić w pewnym momencie od firmy matki, zostawiając tylko te rzeczy, które faktycznie w Ubisoftie działają i być może na przykład zlikwidować i masowo zwolnić resztę.
To jest prawdopodobny scenariusz, który no nie do końca jest pozytywny, zwłaszcza dla pracowników. Nowa jednostka ma skupić się na rozwoju trzech kluczowych marek poprzez poprawę jakości doświadczeń narracyjnych, bla, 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 czyli wiecie, to marketingowe pitolenie z listu właśnie Guillemota, w trybie właśnie pojedynczego gracza, rozszerzenie oferty rozgrywki wieloosobowej, zwiększenie częstotliwości wydawania nowych treści. Firma planuje przekształcenie swoich głównych franczyz w tak zwane evergreeny, powiedzmy, czyli wiecznie zielone ekosystemy gier, które będą generować stabilne przychody, czyli po prostu będzie ciśnienie znowu w gry usługi, które z roku na rok po prostu będą stabilnie dawać pieniądze z mikrotransakcji, dodatków i tak dalej, co też jest na rękę Tencentowi. Warto zauważyć, że Assassin's Creed Shadows, najnowsza odsłona serii, osiągnęła już ponad 3 miliony graczy w pierwszym tygodniu od premiery i zanotowała drugi najwyższy wynik sprzedaży pierwszego dnia w historii franczyzy. Tylko że trzeba znowu mieć na uwadze to, że te 3 miliony graczy to nie jest 3 miliony sztuk po 70 dolców. Czyli to nie jest 210 milionów dolarów przychodu, tylko to są przychody z PC-ów, z konsol i z Ubisoft Plus, gdzie Ubisoft Plus kosztuje 18 dolarów. I Ubisoft nie musi deklarować, ile tak naprawdę przyniosło to pieniędzy, bo to jest ich własna platforma. Więc się prawdopodobnie nigdy nie dowiemy, ile tak naprawdę Ubisoft sprzedał sztuk per sztuk właśnie pomijając Ubisoft Plus. Chyba że to będą tak rekordowe liczby, że po prostu się sami chętnie pochwalą i być może sam przychód z gry to będzie coś, co gdzieś zobaczymy w raporcie, ale też bym nie liczył na bardzo szczegółowe liczby. Jeżeli chodzi o szóstego Far Cry'a, to sprzedał się w 10 milionach egzemplarzy w pierwszym roku, więc całkiem nieźle. Natomiast Rainbow Six Siege świętuje swoje dziesięciolecie i przygotowuje się do ewolucji w Rainbow Six Siege X. Nowa struktura organizacyjna ma zapewnić większą elastyczność w podejmowaniu decyzji, no bo mam mniej marek do zarządzania i dodatkowo prawdopodobnie inną autonomię niż właśnie reszta firmy, mając osobny zespół zarządzający, który będzie odpowiedzialny za transformację marek właśnie w te wielkie ekosystemy rozrywkowe. Także jeżeli myślicie, że Ubisoft zmieni cokolwiek w swojej filozofii, to wątpię i to absolutnie dla gracza, jeżeli coś, to nie przyniesie żadnych zmian w najlepszej kolejności, w najgorszej to właśnie przyniesie jeszcze bardziej miałkie Ubisoft The Games po prostu po całości. Chyba że Ubisoft, przepraszam, Tencent tutaj będzie miał coś więcej do powiedzenia, to może jakoś wpłynie właśnie na funkcjonowanie marki, ale wątpię.
Ogłoszenie transakcji wywołało znaczące poruszenie wśród pracowników Ubisoftu, co jest absolutnie zrozumiałe, szczególnie tych, którzy nie są bezpośrednio zaangażowani właśnie w rozwój tych trzech marek, dlatego, bo tak naprawdę no to przez parę lat teraz to będzie sobie funkcjonowało obok. Reszta firmy nie wiadomo tak naprawdę, czy będzie wspierała te pozostałe sześć zespołów, czy nie. No ale w pewnym momencie te właśnie najbardziej przynoszące pieniądze oddziały skupione wokół tej jednej firmy mogą się oddzielić od reszty i wtedy tak naprawdę albo zostanie taka łuska po całości Ubisoftu, albo to wszystko po prostu pozamykają, co też jest możliwe. W odpowiedzi na rosnące obawy Marie-Sophie de Waubert, dyrektor właśnie do spraw studiów i portfolio, wystosowała wewnętrzny komunikat, w którym podkreśliła, że praca nad innymi projektami nie traci na wartości oraz że korzyści z umowy z Tencentem będą odczuwalne w całej organizacji. No na pewno, bo ten napływ pieniędzy to nie jest tylko stricte dla tego jednego oddziału, tylko dla wszystkich firmy matki też. No to tutaj jasne. Yves Guillemot, CEO Ubisoftu, w swoim wewnętrznym memorandum zaznaczył, że transakcja stanowi uznanie dla wieloletniej pracy zespołów. Tak, ciekawe, czy w takim razie dostaną z tego bonus, skoro to ma być uznanie dla pracy zespołów i umożliwi przyspieszenie zmian postulowanych przez pracowników. Mimo tych zapewnień wielu pracowników wyraża zaniepokojenie swoją przyszłością w firmie, co jest naturalne. Niektórzy otwarcie przyznają, że czują się mniej wartościowi, jeżeli nie pracują nad tymi głównymi markami i nie podkreślają właśnie potrzeby większej transparentności w komunikacji dotyczącej planowanych zmian organizacyjnych. Jeszcze inni wprost mówią, że czują się wydymani przez firmę, dlatego, bo na przykład dokonali za, nie wiem, poleceniem służbowym przeniesienia się do innego projektu, który teraz nie jest w tym Cool Kids Club i przez to mogą mieć zagrożoną pozycję w pracy, więc no nie dziwię się, że jeżeli tutaj nie było jasnego sygnału, co jak będzie rozłożone, jak to będzie przeprowadzone i tak dalej, no to w tym momencie przez właśnie ten brak transparentności ludzie mogą się poczuć oszukani jak najbardziej. Szczególne obawy budzi możliwość utraty przez Ubisoft kontroli nad spółką zależną po upływie tych 2 lat, co jest też bardzo możliwe, co mogłoby prowadzić do znaczących zmian w kierunku rozwoju kluczowych franczyz. Nie wiem, nie jestem pewien, dlatego, bo mimo że to jest wszystko miałkie i byle jakie, to dalej zarabia, więc tutaj czy te decyzje zostaną podjęte, nie wiadomo. Chociaż nie zdziwiłoby mnie, gdyby na przykład Tencent stwierdził, że taki Rainbow Six Siege będzie nagle bardziej jeszcze monetyzowany do oporu, będzie miał bardziej, powiedzmy, okropne jakieś season passy i game passy i tego typu rzeczy, więc tutaj może się naprawdę dużo podziać, jeżeli właśnie Ubisoft będzie miał, Tencent będzie miał większość wpływu.
Z drugiej strony, patrząc na to, że Tencent, mając nawet pakiety większościowe w innych spółkach zachodnich, nie wpływa szczególnie na to, jakie kierunki są podejmowane w wielu projektach, bo po prostu przynoszą pieniądze. Tencentowi zawsze i tylko i wyłącznie chodzi o pieniądze, więc w momencie, kiedy coś jest przeznaczone na rynek zachodni i będą narzucali tam wschodnią, powiedzmy, narrację czy jakieś ramy, które mogą się źle przyjąć na zachodzie, no to byłoby tak naprawdę podcinanie nóg pod własnym biznesem. Patrząc, jak Tencent działa w innych spółkach, to tego do tej pory historycznie nie robił, więc wątpię, żeby nagle zmienili tą filozofię, robili jakiś narzut kulturowy, skoro wiedzieliby, że to się im nie sprzeda i to doprowadzi do tego, że będą dostawali mniej pieniędzy. Więc tutaj raczej te obawy nie kierowałbym w tą stronę, raczej kierowałbym w nie te kulturowe rzeczy czy wartości, tylko raczej w kierunek na przykład monetyzacyjny, który akurat Tencent preferuje mieć właśnie jako takie długoterminowe gry usługi, które po prostu na każdym kroku jak mobilki próbują wyciągać od graczy pieniądze. I tutaj moja obawa byłaby ta raczej główna właśnie w tym zakresie. No i firma zobowiązała się do regularnej komunikacji z pracownikami w okresie transformacji. Wielu z nich pozostaje sceptycznych co do rzeczywistej realizacji tych obietnic. I tu się znowu nie dziwię, dlatego, bo do tej pory już Ubisoft wielokrotnie o tym zapewniał, a z drugiej strony tego nie realizował, więc w momencie, kiedy raz zostaniesz oszukany, no to jeszcze trudno, czasami ludzie to są w stanie przełknąć, ale nie kilkukrotnie, kilka razy z rzędu, więc wątpię tutaj, żeby ludzie mieli duże zaufanie do firmy. Warto zaznaczyć, że transakcja wpisuje się w szerszy trend rosnącego wpływu chińskich inwestorów w globalny rynek. Tutaj też trzeba nadmienić, że no, firmy chińskie będą być może miały za niedługo kłopoty ze względów politycznych, tym samym będą pewnie kombinacje, żeby robić sobie jakieś oddziały właśnie poza Chinami, które przynajmniej na papierze nie mają wpływu, nie są pod wpływem chińskiego rządu, po to, żeby wszystko się zgadzało, firma zarabiała, bo z jednej strony Tencent to jest powiedzmy prywatna firma, która ma zarabiać pieniądze, ale z drugiej też Tencent to jest firma jak każda inna chińska, kontrolowana przynajmniej częściowo przez tamtejszy rząd, więc tutaj sytuacja się komplikuje, zwłaszcza jeżeli się skomplikuje sytuacja polityczna właśnie całości. Natomiast wciąż, tak jak już mówiłem, Tencentowi, patrząc na praktykę już na rynku, głównie zależy na zwrocie z inwestycji. Akurat w przypadku tych marek jest duża szansa na to, więc tym samym właśnie sobie wybrali te i zgodzili się pewnie na te warunki tylko właśnie dla tych marek, bo te mają największe prawdopodobieństwo zarobienia. Finalizacja transakcji planowana jest przed końcem 2025, a jej skutki będą prawdopodobnie odczuwalne w całym sektorze rozrywki elektronicznej.
Ciekawe czasy, ciekawe czasy. Jestem właśnie ciekaw, jak to faktycznie będzie wyglądało za parę lat. Jak to będzie wyglądało za 2 lata, ile w tym czasie Tencent dopłaci, żeby odkupić kolejne tak naprawdę fragmenty akcji, albo gdzie to sprzeda dalej po tych 2 latach, jak się zmieni akcjonariat i kto tak naprawdę będzie miał wpływ na właśnie marki Ubisoftu. Czy na przykład Guillemotowie wyjdą z własnej jeszcze kieszeni po to, żeby mieć tam te, nie wiem, na przykład 51% i zawsze kontrolować te marki, czy właśnie to będzie oddawane powoli po to, żeby sobie Guillemotowie już uzbierali na tyle na emeryturę, żeby spokojnie sobie już powoli tutaj leżakować i nie zajmować się tym biznesem, bo szczerze powiedziawszy ich decyzje przez niektóre względem niektórych marek przez ostatnie lata no, powodują, że no, człowiek ma powoli wątpliwości, czy wiedzą już do końca, jak ten biznes działa i czy tak naprawdę działają na korzyść firmy. No ale to też z kolei inne grupy wpływu podważają właśnie ich zdolność do prowadzenia tej firmy, ale to tylko dlatego, żeby zarobić dla siebie. Także no, jestem ciekaw, w którą stronę to faktycznie pójdzie. Na pewno warto to obserwować, bo to ma wpływ na nie tylko bezpośrednio Ubisoft, ale też na wiele firm, które prowadzą kodew dla niej i prowadzą chociażby biznesy związane z tłumaczeniami, z aktorstwem głosowym i tak dalej, i tak dalej. To wszystko to jest sieć naczyń połączonych i taka duża zmiana na pewno będzie rozszerzała się na wiele innych firm praktycznie na całym świecie. I to wszystko w tym materiale. Zapraszam do lajków, komentarzy, subów, dołączenia do Discorda, Patronite'a, czy też innej formy wspierania, tak jak ci wspaniali ludzie, których widzicie teraz na ekranie. Linki znajdziecie w opisie. W ten sposób też doceniacie pracę Izy i Łukasza, którzy upiększają moje nagrania. Dzięki wielkie za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach Okiem Deva.